Atmosfera jest naprawdę bardzo fajna. Myślę, że ekipa po prostu jest fajna. Widać, że to są osoby z sercem, którym zależy, które mają w sobie misję i myślę, że to tworzy najlepszą atmosferę i pokazuje, że to jest po prostu projekt z serduchem.
Z ogromną przyjemnością wstałam dzisiaj rano i pełna energii przyjechałam tutaj, bo wiem, że to jest fajny event i nie nudzi mi się i będę z wami do końca. <laughs>
Jeny, to są jedne z najcieplejszych wspomnień. Jak już też tutaj weszłam na ten stadion, to obudziły się we mnie wszystkie wspomnienia związane oczywiście z tym, że przy drugiej edycji biegu byłyśmy beneficjentkami, nasza fundacja Graj z Głową. Dzięki właśnie zebranym środkom mogła tak naprawdę ruszyć na wielkie wody i zrobić pierwsze duże rzeczy. Więc zdecydowanie mam ciepłe wspomnienia zawsze w serduchu do tej akcji i bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę tutaj z Wami być i też swoją osobą wspierać tą inicjatywę.
Tutaj na Śląsku mamy największą liczbę uczestników od kiedykolwiek i strasznie to cieszy, że sportowcy, którzy mają w swoim sercu zasadę fair play i czysty sport, chcą z nami tutaj dzisiaj być w całej Polsce, ale nie tylko, ponieważ także biegamy w Wiedniu, czyli w sumie 5 lokalizacji plus jedna specjalna, czyli razem 6.
Piąta edycja, 5 km. Moja pierwsza piątka przebiegnięta od, myślę, że spokojnie 5 lat, czyli same piątki. No cóż, jak dla mnie, na piątkę przeżyłem, żadnej kontuzji. No i myślę, że to początek, dlatego że planuję w przyszłym roku również wystartować. Oczywiście w biegu z czystą przyjemnością. Jeśli mamy okazję, że tak powiem, gościć takie imprezy jak Bieg z czystą przyjemnością, jak również inne biegi, zawsze jest dodatkowa atrakcja do tego, żeby spędzić czas właśnie tutaj w tej aurze naszej parkowej, a naprawdę warto.
Odczucie jedno, czyli radość biegaczy na mecie i taka pozytywna energia, która od tych ludzi płynie, bo ruch to życie, a żyć powinniśmy w zdrowiu, a to bieganie nam gwarantuje. A do tego, żebyśmy z czystą przyjemnością biegali. Jeżeli chodzi o amatorów, myślę, że bardzo ważna jest edukacja, bardzo ważna jest komunikacja, umiejętność dotarcia do biegaczy amatorów. I też to dotarcie musi być po to, żeby oni zrozumieli, ile złego może przynosić sport, który sportem czystym nie jest.
Tak jak edukujemy sportowców wyczynowych, tak samo powinniśmy edukować osoby, które po prostu na co dzień dla zdrowia, dla sportu, dla przyjemności korzystają z aktywności fizycznej i nawet jeśli chcą zdobywać fajne medale na amatorskich imprezach, to żeby wiedziały, że warto to robić po prostu fair, warto to robić czysto i warto to robić też dla zdrowia własnego.
Przy piątej edycji Biegu z czystą przyjemnością zdecydowaliśmy się, że nie tylko będziemy biegać, ale także edukować na miejscu na Stadionie Śląskim, więc wraz z punktem edukacyjno-informacyjnym byli nasi edukatorzy, można było rozwiązać quiz antydopingowy i dla nas jest istotne to, żeby edukować nie tylko sportowców wyczynowych, ale te osoby, które także amatorsko uprawiają sport.
No jest to świetna inicjatywa, która nie tylko pozwala ludziom wyzwolić tą energię na wiosnę, bo jest to jeden z takich pierwszych zorganizowanych biegów, ale również właśnie przeznaczyć cząstkę siebie na szczytny cel i ja myślę, że ta cała idea, takie kombo jest naprawdę świetną inicjatywą.
Dzisiaj bardzo cieszę się dla Amp Futbolu, że właśnie to oni będą mogli robić super ważne rzeczy. Dzięki waszemu działaniu, dzięki tym wszystkim ludziom, którzy dzisiaj zbierają się po to, żeby właśnie pobiec z czystą przyjemnością, żeby wspierać czysty sport i żeby siać dobro tak naprawdę, więc to jest ekstra sprawa i co jest najważniejsze w takich zawsze wydarzeniach, że ta społeczność, która się tworzy, to jest naprawdę wyjątkowe grono i czuć tą energię i naprawdę serducho rośnie.
Przeznaczymy te środki na rodzinny obóz, gdzie dzieci, które są mniej samodzielne i potrzebują większej opieki, pojadą razem z rodzicami. Kadra trenerska będzie się wszystkimi opiekowała. Dzieci cały czas są pod opieką rehabilitantów, psychologów. Dodatkowe zajęcia mają w tym temacie, w którym bardzo potrzebują. Tak więc ten czas, który mogą się i rodzice ze sobą spotkać i porozmawiać o swoich problemach w takim gronie, a jednocześnie dzieci, które są pod opieką, to jest bardzo owocny czas i potrzebny i wiemy to, bo już będzie to dla nas trzecia edycja takiego obozu i bardzo się cieszymy, że po raz kolejny uda nam się to zrobić.
Jesteśmy bardzo wzruszeni, bo wiemy, jak dla nas ważne są te wyjazdy i wiemy, jak dużo dobra niosą te wyjazdy. Więc moment, kiedy dowiedzieliśmy się o kwocie i wiemy, że to jest znacząca część potrzeb, które mamy, naprawdę nasze serduszka biją dużo, dużo mocniej i cieplej.
Dla mnie przede wszystkim niesamowite, że udało nam się zbudować bieg, który cały czas przyciąga ludzi, który jest atrakcyjny, który także odbija się echem głośno w mediach, więc to naprawdę cieszy i to też nastawia mnie i nie tylko, i całą naszą drużynę antydopingową do tego, żeby ten bieg kontynuować i przygotowywać kolejną edycję za rok.
A ja jeszcze wyjątkowo pierwszy raz się pojawię w tej kamerze przy okazji tej relacji i powiem, że POLADA robi też prawdziwy CSR, bo o tym też warto pamiętać, że tutaj naprawdę wspieramy, bo naprawdę w to wierzymy. Więc czysty sport, aktywność fizyczna, ale też wspieranie tych, którzy wykorzystują środki finansowe naprawdę w bardzo dobrych celach i robią dobrą robotę.